W tej rolce pokażę Ci, co oznaczają poszczególne ruchy dyrygenta i jak działają na chór. Zaczynając od początku, moje ręce pokazują tempo utworu i miejsce, w którym się znajdujemy. Za chwilę będę chciała uzyskać akcent, czyli podkreślenie sylaby, co właśnie nastąpiło. Mój krok do tyłu oznacza natychmiastowe wycofanie dźwięku, czyli wyciszenie. Teraz chciałabym, żeby było troszeczkę głośniej i znów troszeczkę ciszej, co pokazuję zarówno dłońmi, jak i moim ciałem. I ponownie zgłośnienie i ściszenie. Teraz jeszcze rozkładam ramiona po to, żeby było bardziej radośnie. Ostatni ruch pokazuje zakończenie frazy, czyli chór w tym momencie przestaje śpiewać. A teraz sprawdźcie, jak to brzmi. Czy teraz ruchy dyrygenta są dla Ciebie bardziej zrozumiałe? Daj znać w komentarzu.